Ja jestem Agnes, a przed wami nagrody skórka ze Springfield. Mamy go tutaj. Dwie strony pełne nagród. Ale standardowo zaczniemy od początku. Kilof Glawinator. Potasowy. Glawin ze zdrowym potasem i możliwością kilofowania. Jest to oczywiście część zestawu Simpsonowie. Ikona sztandaru. Motka Ralph szuka skarbu. Jest to motka animowana. Skórkonowie czyli malowanie. Motka, małpi, rozum. Tym razem mamy graffiti. Lecak, obiadowa kiść bananów. Korba pełna towarzyszy bogatych potas. I sam on skórek ze Springfield. Według muszek owocówek ze Springfield to najlepszy nana w mieście. Lego! Emotka. Szalona bananowa wiązka. Bananalna fatka. Ekran wczytywania. Portaboratorium profeskurka Frinka. Tim pełen tanecznego taranowania, skocznego strzelania i grawinu. Sprawdźmy. Lecak radioaktywna kiść obiadowa. Chyba nie chcielibyśmy takiej zjeść, prawda? Torba pełna towarzyszy bogaty w potas. Ciężka Demova, The Abominable Ringman, Kilo, Nawinator solidnej Stali, ponownie Gnawin ze zdrowym potasem i możliwością. he vanya I na koniec mamy profes Kurek, free. Jeśli chodzi o Lego, to tutaj nie mamy żadnych zmian. Nie podobają Wam się wszystkie skórkowe nagrody? Dajcie koniecznie znać w komentarzu.